Jeżeli będziecie w okolicach Mikoszewa, to chciałbym Wam zaproponować wycieczkę na Foczą Wyspę. Właściwie to łacha piachu zlokalizowana tuż przy ujściu Wisły, na której w środowisku naturalnym żyją nasze polskie foki. Polska populacja fok liczy około 400 sztuk. Niektóre źródła, włącznie z tymi fokami, które zamieszkują okolice wysp Uznam i Wolin, szacuje polską populację na około 600 do 700 osobników. Do wyspy można dostać się na dwa sposoby. Albo szybką łodzią motorową, albo kutrem wycieczkowym. Taka wycieczka trwa około 40 minut, a jej koszt to 40 zł od osoby. My wybraliśmy właśnie szybką łódź motorową. Poza samą frajdą polegającą na tym, że możemy zobaczyć Foczą Wyspę oraz położony niedaleko rezerwat Mewia Łacha, wycieczka łodzią motorową dostarcza dodatkowych wrażeń i odrobiny adrenaliny. Foki dożywają około 50 roku życia, a ich masa ciała dochodzi nawet do 350 kg. Gustują w polskich, bałtyckich rybach, głównie w śledziu, którego potrafią dziennie zjeść nawet do 7 kg. Foka w czasie polowania potrafi wstrzymywać oddech nawet do 20 minut, zatem dystans przebyty w czasie jednego nurkowania jest dosyć duży. Należy pamiętać, że foki w Polsce znajdują się pod ścisłą ochroną, a celowe straszenie i płoszenie fok jest karane. Dlatego do wyspy nie podpływamy zbyt blisko.
W związku z powyższym, żeby móc obserwować foki, trzeba wyposażyć się w przyzwoitą lornetkę. Ten film, który widzicie, został zrobiony z bardzo dużym zoomem. Dlatego zauważalne na nagraniu są drgania, a jakość niestety nie jest najlepsza. Jak powiedziałem, w pobliżu Foczej Wyspy znajduje się rezerwat Mewia Łacha. W tym rezerwacie swoje siedliska mają tysiące ptaków. Są wśród nich również gatunki rzadkie i chronione. Bezpośredni dostęp do rezerwatu również nie jest możliwy i można go obserwować, utrzymując odpowiedni dystans. Do rezerwatu Mewia Łacha można dostać się również od strony lądu. I co ciekawe, zarówno na lewym, jak i prawym brzegu Wisły. Na lewym brzegu Wisły mamy dodatkowo wieżę widokową oraz siedliska bobrów, a na prawym brzegu, tuż obok rezerwatu, znajduje się urokliwe jeziorko Mikoszewskie. W kolejnym filmie zobaczycie osobną relację z pieszej wycieczki lądowej.
Mamy wycierać, tak?
Nazwy.